Nazywam się Stachna Matuszek. Umiem ekranować nikłe energie znajdujące się w atmosferze, niezależnie od tego, czy jest to energia pochodzenia naturalnego, czy sztucznego. Oczywiście umiem też ją określić za pomocą wahadełka. Niestety uważam, że nauka nie potrafi określić przyrządami tego, co wychwyci wahadełko, znaczy organizm nasz, i pokaże to wahadło. Próbowałam swój problem ostatni właśnie rozwiązywać sprzętami elektronicznymi do mierzenia energii. Nie zdało to egzaminu, więc ten swój problem z moją komórką pokażę, no niestety, ale za pomocą wahadła. Zaznaczam, że od samego początku, jak tylko miałam komórkę, neutralizowałam ją na różne sposoby. Ostatnim moim sposobem było szkło. Uważam, że szkło jest idealne do tego, ponieważ oddaje energię przeciwną niż oddaje sprzęt, w tym przypadku komórka. Jeżeli się dobierze ilość szkła w takiej ilości, jak jest ta energia niekorzystna, wtedy uzyskuje się równowagę, wahadło chodzi w linii prostej. No i właśnie ostatnim moim odpromiennikiem było szkło w wielkości 10 cm2, grubości 3 mm. I to wystarczyło, żebym ja mogła tą komórkę nosić przy sobie, rozmawiać i nie miałam jakichś tam problemów z powodu niekorzystnego promieniowania. Niestety życie jest pełne niespodzianek i w tym roku, w lecie, stwierdziłam, że moja komórka jakoś dziwnie się zachowuje. No oczywiście w ruch poszło wahadło i stwierdziłam, że jest bardzo silne, niekorzystne promieniowanie. Czyli szkło, które było, nie zdało egzaminu. Zastosowałam taki odpromiennik, który daje bardzo dużo energii tej przeciwnej, czyli podobną energię jak ma szkło. A nie nosiłam tego odpromiennika dlatego przy komórce, ponieważ ono było za silne. I mając to przy komórce, normalnie tak jak ona tam oddawała promieniowanie, miałam tą energię ciepłą, która była dla mnie no, niekorzystna, żebym ja nosiła ją na okrągło. I jak właśnie się z tą moją komórką coś zadziało, wtedy założyłam tą komórkę, ten odpromiennik i uzyskałam równowagę. Trwało to przez jakiś czas. Później się okazuje, że ten odpromiennik już jest za słaby.
Więc przełożyłam kartę SIM do innej komórki, założyłam szybkę i już wszystko było dobrze. Tak robiłam to na okrągło. W pewnym momencie stwierdziłam, że ta energia jest tak szybko zmienna w tych moich komórkach, miałam 3 komórki, że muszę potraktować telefon jako stacjonarny i użyłam znowu szkła. A zaznaczam jeszcze, że był taki moment, że zmieniliśmy operatora i to też nie zdało egzaminu, czyli no, to było przypisane, prawdopodobnie jest przypisane do mojego numeru. Wracając do tego ekranowania, założyłam szkło, dwie takie patery szklane, które miały 3,20 kg i to pozwoliło mi na to, żebym ja rozmawiała przez telefon, pomimo tego, że on miał taki silny, no to silne promieniowanie. Sytuacja się zmieniła z 2 na 3 listopada. W nocy okazało się, że coś jest nie tak. Więc poszłam sprawdzić, co faktycznie, i okazało się, że ta komórka, która stała na tych szklanych paterach, oddaje silne promieniowanie. Więc próbowałam tam na różne sposoby dokładać szkło, które miałam pod ręką. Nie zdało to egzaminu, było za mało, więc wyciągnęłam kartę SIM i poszłam spać. Rano przymierzyłam się do ekranowania tej energii i musiałam użyć 11 kg szkła. No trochę to było kłopotliwe, 11 kg szkła, więc przełożyłam znowu komórkę do innej, kartę SIM do innej komórki, znowu było dobrze, ale bardzo krótko. Okazuje się, że znowu komórka bardzo daje silne promieniowanie, więc znowu tego szkła dołożyłam i okazało się, że jest 18 kg szkła i to jest za mało, więc zaczęłam dokładać co tylko mogłam. Wzięłam orgonit, który jest bardzo silnym odpromiennikiem. Sądzę, że ten orgonit zneutralizowałby promieniowanie, myślę, że z 10 komórek. Było za mało, orgonit był za mały. Dodałam taką pętlę, która Jest też używana, była używana do sprzętu elektronicznego. Ona z dwóch stron oddaje to promieniowanie ciepłe. To też było za mało. Zastosowałam jeszcze taki odpromiennik, który tam w środku mam, który stosowałam do Wi-Fi. I to okazało się też za mało. Więc podokładałam jeszcze co tylko mogłam, te małe jakieś tam odpromienniki i to się uspokoiło. I teraz pokażę, jak faktycznie to wygląda, jeżeli chodzi o ruch wahadła. Czyli mam tu tą moją komórkę. Zawsze jak wyjeżdżam z domu, to zawijam ją w folię, dlatego że wtedy całkowicie izoluję to promieniowanie i używam ją tylko chwilowo tam, jak tylko potrzebuję, nie? No i teraz pokażę, jak wygląda promieniowanie tej komórki. Ruch lewoskrętny, prawoskrętny. Jeżeli chodzi o mężczyznę, to będzie miał, na zasadach fizyki, będzie miał lewoskrętny ruch. I teraz tak postawię tą komórkę tu i będę dodawać aha, jeszcze pokażę, jak to wygląda tu. Może ja z tym wahadłem przejdę tak, żeby on był filmowany. O tak. Czyli ruch prawoskrętny. Dodam te. Tak, teraz dam. Mam w dalszym ciągu ruch prawoskrętny. Zastosuję jeszcze tą pętlę. W dalszym ciągu jest za mało.
Teraz dam orgonit. I teraz mam równowagę. I dopiero w tym momencie ten mój sprzęt jest bezpieczny. I teraz pójdę na dwór i zobaczę, tak na odległość 100 metrów, i zobaczę, jak daleko sięga energia z tego mojego sprzętu. Czyli jestem w tym swoim oddaleniu. Poprosiłam męża, żeby mi komórkę przeniósł do innego pokoju, tak na minutę, i zobaczę, jaka będzie reakcja wahadła, czy uzyskam jakiś inny ruch, czy nie. Zaznaczam, że jest to teren ekranowany od anteny przekaźnikowej, telefonii komórkowej 4G i jest dobrze ekranowany. Jest tutaj równowaga zawsze. I teraz zaczynam mieć ruch. Zaczynam mieć ruch prawoskrętny, czyli ta moja komórka nieekranowana daje takie promieniowanie na odległość, no myślę, że 100 metrów. Zastanawiam się nad faktem, czy ten mój sprzęt jest odbiorczy czy nadawczy. Czy można nim zabić tym promieniowaniem? Można. Można dostać bardzo szybko ataku serca, będąc przy takiej komórce. Zresztą nie tylko właściciel, ale całe otoczenie ma bardzo niekorzystną energię. Czy w ogóle jest to możliwe, żeby ktoś mógł komuś tak szkodzić? To jest zwykły bandytyzm. W tej chwili już mąż prawdopodobnie wyniósł komórkę na to szkło. W tej chwili mam równowagę. Zdaje się, że w Polsce człowieka chroni prawo o tym, że na ludziach nie można robić eksperymentu. Ja myślę, że tutaj jest przeprowadzany eksperyment wręcz w kierunku zabicia człowieka. Tak to widzę. Nie mogę tego inaczej nazwać, określić. I każdego, kto ma sprzęt elektroniczny, przestrzegam, żeby kontrolował, jaką energię oddaje. Na pewno nie zrobi tego przyrządami dostępnymi do... W ogóle może wojsko ma takie jakieś tam urządzenia, które są w stanie... No już mam równowagę, nie mam co się wysilać.
Może wojsko ma jakiś sprzęt, który pokaże szkodliwość czy nieszkodliwość, ale ja myślę, że każdy naukowiec, który ma dostęp do jakiegoś tam sprzętu bardziej takiego precyzyjnego, jest w stanie określić zachowanie się organizmu w przypadku różnych promieniowań. I nie sądzę, żeby takie coś, jak mnie to spotkało, żeby nie było to uchwytne i zbadane, określone. Dziękuję bardzo.